Tak, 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 proszę Państwa, to my, pytanie na śniadanie, kłaniamy się nisko. Ida Nowakowska, Tomasz Wolny.
Tomek Wolny. Gdzieś Frajduchna nam tu... A nie, a Frajduch już na czerwonym dywanie, zaraz do niej w takim razie tam przejdziemy, ale zanim to goście dzisiaj kapitalni.
Frajda się opala <laughs> akurat. Proszę, i temat kapitalny. Nie mogę się doczekać już, żeby usłyszeć wszystko właśnie o tych klasach, bo mowa o profilu militarnym w szkołach. Okazuje się, że jest tak popularny, bije rekordy popularności w tym momencie. Pięć osób na takie jedno miejsce. Ale teraz oni, którzy właśnie takie miejsce zajęli, są z nami. Również ci, którzy to wszystko organizują, kształtują i którzy wiedzą na ten temat wszystko. Witamy serdecznie.
Dzień dobry. To rozpoczniemy od pani dyrektor.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani dyrektor. Nie wiem, czy to jest profil militarny, czy bardziej powinniśmy mówić o klasach mundurowych.
Dzień dobry.
Co byłoby tutaj bardziej trafne, tak na początek?
No dokładnie profi- szkoła o profilu mundurowym.
A na...
Szkoła o profilu mundurowym.
Tak jest.
Dobrze.
A na przykład pierwsze liceum ogólnokształcące P U L imienia sto jedenastej Eskadry Myśliwskiej w Wołominie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Jest z nami także chorąży rezerwy Mariusz Księżopolski.
Dzień dobry.
Ta sama, ta, ta sama szkoła, żeby nie było.
Witamy.
Tak, tak, zdecydowanie.
Prawda? I oto oni, wychowankowie albo cały czas uczniowie. Najpierw Weronika Wielgo, absolwentka szkoły, tegoroczna maturzystka. Witaj serdecznie, dzień dobry.
Witamy.
Jest z nami także Damian Godlewski, kadet, Gabriela Kalinowska, kadet i Jakub Polkowski, również kadet. Dzień dobry. Różne mundury, różne barwy. Za chwileczkę o was porozmawiamy, ale może na samym początku. Panie chorąży, znaczy jeżeli chodzi o popularność, to, to niesamowita. Właśnie rozmawialiśmy chwilkę przed anteną, bo znalazłem takie dane, które mówią, że, że planowanych nowych otwarć takich klas było czterdzieści pięć, ale ze względu na potężne zainteresowanie w całej Polsce będzie ich nowych aż sto piętnaście.
Tak.
Skąd tak. bierze się to zainteresowanie i ten sukces, pańskim zdaniem?
Ja myślę, że profil szkoły, oprócz tego, że są przedmioty ogólne, czyli tam historia, geografia, biologia i tak dalej, normalna szkoła średnia, normalne liceum, dodatkowo są właśnie przedmioty mundurowe, policyjne, wojskowe i tak dalej.
Czyli normalna szkoła?
Co za tym idzie? Są ciekawe zajęcia, są organizowane kursy nurkowe, są organizowane kursy skoki spadochronowe, oczywiście szkolenia strzeleckie, no, cała masa różnych fajnych rzeczy.
Yeah.
Tam młodzież naprawdę się nie nudzi, a wręcz przeciwnie, musi nauczyć się takiej e, dyscypliny, żeby pogodzić e, część wojskową z częścią ogólną
Mhm.
Mhm.
i jeszcze dodatkowo z poświęceniem swojego wolnego czasu.
Hmm?
Czyli tak naprawdę jest bardzo dużo tych zajęć dodatkowych. Te tak. zajęcia ogólnokształcące są tak jak w każdej szkole i dodatkowo są zajęcia, w których e, na przykład e, e, uczą się czego e, młodzi e, tutaj nasi kadeci, tak, adepci.
Kadeci i adepci.
E, czego na przykład?
Pytanie do mnie, tak?
Tak, jakie takie przykładowe zajęcia, tak żebyśmy zrozumieli, o co chodzi.
Rozumiem? Na przykład szkolenie strzeleckie, na przykład zajęcia, e, tak, na strzelnicach, z broni oczywiście ostrej, e, na przykład zajęcia z topografii wojskowej, czyli orientowanie się w terenie z mapą, z kompasem, z busolą,
Strzel- strzeleckie. Mhm.
Aha.
No mamy własną strzelnicę
odnajdywanie się.
Macie własną
laserową.
Mamy własną laserową strzelnicę, tak, no
strzelnicę, tak, pani dyrektor? Ale pan chorąży też powiedział zajęcia spadochronowe. Pani dyrektor, można byłoby się do was jeszcze troszeczkę tak w wieku <laughs> późniejszym też zapisać. Na czym polegają zajęcia spadochronowe?
Znaczy to jest szkolenie spadochronowe.
Mhm.
Najpierw instruktorzy, którzy te szkolenie, przyjeżdżają do szkoły i przeprowadzają takie szkolenie teoretyczne dla młodzieży.
Aha.
Na skoki spadochronowe może zapisać się młodzież, która ukończyła szesnasty rok życia, także to tutaj jest ten termin.
Okej. Czyli jeszcze się łapie, bo ukończony mama, jest górny pułap.
Ukończyłeś.
Nie, nie, tak całkiem serio. I wtedy po teorii, ale dochodzi też do praktyki?
Potem chętni, oczywiście, to już
Tak, tak.
Wow.
dla chętnych, to już dla chętnych i teraz w ostatnio, w miniony piątek grupa czterdziestu kadetów wykonała.
Aha, super.
Również też wśród tej grupy byli nasi absolwenci, wykonali skok spadochronowy lina skoczek na lotnisku Rudniki.
Aha.
Również nasza kadra też brała udział
Tak, kadra też skacze.
Też.
Brzmi naprawdę fascynująco.
w skokach.
Weronika, powiedz, bo, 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 bo ty jesteś już po, tak po, powolutku, bardzo powolutku, tak jest u, u, u końca tej, tej przygody z liceum mundurowym.
Maturzystka, więc tak już.
Dlaczego wybrałaś taką, a nie inną szkołę?
Ja byłam zainteresowana pracą w policji, jednak na przestrzeni trzech lat moje zainteresowania uległy zmianie.
Aha.
Zamierzałam studiować psychologię, a następnie kontynuować swoją przygodę z policją właśnie jako psycholog na policji.
Okej.
I, i taki właśnie masz plan w tym momencie, tak?
Tak.
A powiedz, co naj, było dla ciebie najciekawsze w, w tych w doświadczeniach właśnie w klasie mundurowej?
Myślę, że największą przygodą były różnego rodzaju obozy, poligony, jakieś sportowe wydarzenia. No i tak naprawdę zasady, które w tej szkole panują.
Okej.
Jedność, która nas połączyła.
Hmm.
Brzmi dobrze, kadet Godlewski potwierdza.
Oczywiście, potwierdzam.
To dlaczego, dlaczego teraz może taki apel do tych młodych, którzy myślą albo z tyłu głowy gdzieś mają taki znak zapytania, dlaczego by nie, to dlaczego tak? Dlaczego twoim zdaniem warto byłoby taką szkołę wybrać, czyli co twoim zdaniem w niej jest najfajniejszego?
Warto by było, moim zdaniem, wybrać szkołę P U L z racji tego, że jest tutaj rodzinna atmosfera. Można się nauczyć przeróżnych wielu rzeczy, które, które na pewno w życiu się przydadzą.
Aha.
Y, Zajęcia są przeprowadzane przez y, wielu y, pracowników wojska, policji.
Hmm.
Także chciałbym z tego miejsca gorąco zachęcać do wstąpienia do szkoły P U L.
Bo można wyglądać chociażby na, na przykład tak jak ty.
Tak, oczywiście.
Ty masz mundur, który sugeruje raczej służbę Straży Pożarnej, tak.
Pożarniczo-ratowniczą, tak.
Okej.
A słuchajcie, to nie jest tak, że to jest bardzo ciężkie, żeby właśnie połączyć te przedmioty ogólnokształcące i dodatkowe zajęcia, które są i fizyczne, i nie tylko, prawda, fizyczne, bo jest bardzo dużo dodatkowej wiedzy, którą musicie również przyswoić.
Nieźle. Aha.
Jak dajecie radę w takim razie?
Gabi, może Gabi, spróbuj nam powiedzieć.
Gabi, tak. <laughs>
Nie jesteście tam trochę przeciążeni czasem?
Czasem mi się wydaje, że, że jednak troszkę tak,
O. Ale to jest dobre
Aha.
bo jednak jest sporo tej nauki ze
przeciążenie.
Aha.
względu na to właśnie, na te dodatkowe przedmioty wszystkie. Ale jak ktoś potrafi, to połączy. Jeśli to lubi, to na pewno da radę.
A które z tych zajęć są twoimi ulubionymi? Nie pytam o te przedmioty, które wszyscy znamy, tylko te dodatkowe, mundurowe.
To na pewno pożarnictwo, ponieważ również wiąże, wiąże swoją przyszłość ze strażą i samoobrona.
Aha. Dobre, też byśmy się tam odnaleźli, kadecie Polkowski, prawda?
<laughs>
Po, powiedz dwa zdania o, o mundurach, bo każdy z was dzisiaj prezentuje inny, inny mundur.
Tak.
Wy na co dzień w tych mundurach chodzicie do szkoły? Jak to jest?
Na co dzień nie chodzimy w mundurach do szkoły, chodzimy w dni mundurowe. Moja klasa akurat ma dni mundurowe w czwartki i chodzimy właśnie w mundurach W Z dwa tysiące dziesięć, to jest taki wzór jak Weronika Wielgo ma na sobie i
Aha. Okej, koleżanka ma nie tylko ten wzór munduru, ale także ma tutaj na klapie przeróżne nagrody. To powiedz jeszcze tylko dwa zdania o tym, co tam błyszczy. Aha.
Dwie przypinki tutaj są jako za dobre wyniki w nauce.
Okej, a możesz mikrofon wziąć do drugiej ręki, to wtedy jest...
Czerwony pasek, bardzo dobre zachowanie.
O, zobaczymy dokładnie.
O, teraz zobaczymy.
Trzecia przypinka tutaj jest za konkurs recytatorski. Za różnego rodzaju konkursy też dostajemy przypinki.
Mhm.
No i ostatnia przypinka, sprawny jak żołnierz, za bardzo dobre wyniki w nauce w przedmiotach mundurowych.
Mhm.
I to jest kapitalne, bo to też pokazuje Weronika, tutaj mamy konkurs recytatorski, że, że, że nie tylko te umiejętności takie mundurowe, prawda, ale, ale rozwój może być bardzo szeroki.
Całościowy dorobek.
Dokładnie.
Pani dyrektor.
Dokładnie. Każdy e, wyszukujemy mocne strony naszych uczniów, staramy się je wspierać, rozwijać. Tutaj jeżeli chodzi o Weronikę, wspaniale w szkole realizowała się jako narrator na uroczystościach patriotycznych.
Mm.
Również była laureatką konkursu Żołnierz w służbie historii. Nie, policjant w służbie historii.
Aha. Gabriela, z tego co wiemy, przepięknie śpiewa, także to, to, to też jest talent, który można w takiej szkole i w takiej klasie rozwijać.
Policjant. Dokładnie.
Panie chorąży, no to znaczy, dobre poszło zaproszenie, dobre poszło zaproszenie.
Ale ja jestem ciekawa, jeśli mogę się jeszcze dopytać, ile, ile osób, ile absolwentów po właśnie takiej szkole mundurowej potem decyduje się na, na taką zawodową służbę?
Proszę. Aha, a to ciekawe.
No tak, tak,
Wiemy to?
Około
prowadzimy takie statystyki tutaj we współpracy z e, poprzednio Wojskowa Komenda Uzupełnień, obecnie tak.
teraz Wojskowe Centrum Rekrutacyjne.
I z zeszłego roku ze statystyk to przez właśnie W K U Warszawa-Praga przyszło około czterdzieści procent naszych absolwentów. Natomiast też mamy stały kontakt z absolwentami, są żołnierzami już zawodowymi w, w garnizonie Warszawa, w dowództwie garnizonu Warszawa, w pułku reprezentacyjnym Wojska Polskiego, w Wesołej, Żandarmerii Wojskowej.
Mhm.
Mamy też już czynnych policjantów, także
Czyli służba, praca niemalże gwarantowana. A na koniec, panie chorąży, kogo z przyjemnością, jeżeli chodzi o nowych adeptów i ich predyspozycje, przyjąłby pan pod swoje skrzydła? Innymi słowy, kto się po prostu nadaje?
Wszystkich młodych ludzi, którzy ukończyli ósmą klasę szkoły podstawowej i czują e, chęć e, wypróbowania czegoś nowego, zdobywania czegoś nowego, czegoś fajnego, zrobienia czegoś fajnego ze swoim życiem, Z chęcią naprawdę witamy w pierwszym I L O PUL w Wołominie.
Mhm.
To jest bardzo fajna młodzież, naprawdę. I przez kilka lat, jak z nimi ma się zajęcia, niesamowicie widać, jak oni się zmieniają. To, że stają się starsi, to jest jedno, ale to, jak, jak się tak jakby formują, o może tak to brzydko powiem, to jest niesamowite, naprawdę, to jest wspaniała młodzież.
Mhm.
I wszyscy, którzy trafią i kończą tą szkołę, to są zupełnie inni ludzie. I patriotycznie, i jeśli chodzi o swoje wychowanie, i jeśli chodzi o sport, o jakieś zainteresowania i po prostu zwykłą taką wiedzę ogólnokształcącą.
Niezwykle wam zazdroszczę, naprawdę.
Wow, zaszło, ja też, ja też, zabrzmiało kapi- kapitalnie, ale to widać, to wszystko, co pan chorąży mówi i powiedział, a też pani dyrektor, to widać na załączonym obrazku.
Ja wiem, wiem, bo my jesteśmy podobni. <laughs> Tak, tak, tak.
obrazku. No bardzo wam, słuchajcie, dziękujemy. Musimy tylko dodać, to, to padło poza anteną, chłopaki, dziewczyny potwierdzają, że jest coś w tej żołnierskiej mądrości, że za mundurem albo chłopaki, albo dziewczyny sznurem, coś w tym jest.
Coś jest.
No coś jest.
<laughs> Tacy wszyscy zachęceni. Dziękujemy serdecznie, naprawdę.
Jesteście kapitani. Bardzo pięknie dziękujemy.
I życzymy dalszych sukcesów tutaj wszystkim, i tym
Dziękujemy.
Zdecydowanie.
młodszym, i tym, którzy rzeczywiście tutaj dodają sił i, i wspaniale to wszystko kreują.
My też jesteśmy od tego, żeby w wasze żagle dmuchać i mamy nadzieję do kolejnego zobaczenia.
Um, tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy do Wołomina.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy do Wołomina.
Dzięki śliczne.
Dziękujemy serdecznie.